Siemanko, na naszym kanale.
Witamy wszystkich widzów.
Witamy po dłuższej przerwie. W sumie nie będziemy wnikać, dlaczego nie nagrywaliśmy. Jesteśmy dzisiaj tutaj na polu i kopiemy na 4 wykrywacze.
Tak, zobaczymy, co tam dzisiaj wysypie, no bo dawno nie kopaliśmy i może się poszczęści po takim czasie, także co?
3 simplexy, 1 AdPro i do roboty.
I lecimy.
No to jazda, zaczynamy strojenie Pro 0, dyskryminacja 30, czułość, dwa paski w dół. Lecimy. Pole świeżo ścięte, więc trzeba zrobić robotę. Tutaj sygnał mieszany. Gubi się. Coś małego, niewielkiego pewnie. No i dobra. Zobaczymy, co wypadnie.
O, pierwszy ciekawszy sygnał. Mamy część od harmonijki. Miedziuszka. No, lecimy dalej.
Pierwszy sygnał dzisiaj. <laughs> 78, tak jak obstawiałem. Pucha z pola.
I kawałek łyżki, tradycyjnie.
Na oko.
W końcu mamy jakieś pole do chodzenia. Wcześniej niestety wiadomo, wszystko zarośnięte. Lasy też u nas pozarastały, nie było gdzie śmigać. A teraz to skosili elegancko. I może coś znajdziemy. Mamy jakąś monetkę. Pierwszy moniak wpadł. A, chyba to będzie 2 złote z PRL-u. Tak, jest dwójeczka. No, rok już słabo widać, ale chyba 80. Tu może lepiej o na słońcu. Wytarta mocno wiadomo. Ale pierwszy moniaczek jest. Lecimy.
Następny sygnał wysoki. O, i proszę. To był tasak. <laughs> Tasak. Nie no. Połamane.
Fajny sygnał teraz, bardzo równo bił. I mamy guziczek. Ciekawe, czy uszko będzie. Chyba będzie. Ale zgięte. O, guziczek jest dzisiaj pierwszy. I ruszamy. Tyle pola mamy do przejechania.
Polmosik. Ładne 80. Po prostu równiutko. 80.
No, myślałem, że coś ciekawszego będzie. No ale taka blaszka tylko.
Słuchajcie, takiego sygnału szukałem. Tu mamy nie żadne 70-80 wysoki. Na polu to wiadomo, że może być aluminium. 53, 56, idealnie. Za mną traktor. No nawet może i monetkowy bym powiedział. Aha, nie moneta, tylko łuska, proszę bardzo. Zmiażdżona. Nieźle.
Teraz taka klapka mi wypadła. Już ją przyczyściłem trochę. Nie wiem, czy od tego to od zegarka. Już ta dziurka tutaj nie pasuje trochę. Ale kto wie. Coś takiego.
Tu już wysoki znowu 83. Ale stabilny. O, proszę. Co? Masz jakąś masz, a ja mam jakiś coś spiczastego. Nie wiem. Co to mogło być? Coś oderwane? No zobaczymy. A może wezmę szczoteczkę? Jak mam. Jest. Coś takiego, drodzy Państwo.
Kolejna krągłość wypadła. Nie wiem, co to jest. Albo od baterii, albo jakaś pokryweczka. Może od leków. Coś takiego.
Niski sygnał, tym razem 4,5. Zobaczmy. O, proszę bardzo. Nie wiem, czy widzicie. Tu jak ładnie na talerzu. Co to jest? O, jakaś plomba. O, i napis jest. Asy. Ósemeczka na górze. Proszę bardzo. Ósemeczka na odwrocie. Czyli 8 gramów pewnie. Taka oto. Fajnie, fajnie coś jest. Nie na pusto będzie dzisiaj. Nie na pusto.
No i jest monetka kolejna.
Malutka, czyli może być fenolek. Tak. O, dokładnie tak. Mamy jednego fenolka dzisiaj pierwszego. Czyli można już wracać do domu. <laughs> O, wypadł. Mamy go, dobra. No już mocno zjechany niestety. Ale fenolek jest. I lecimy dalej.
Dołek jak od plomby. Był jeszcze sygnał. I zaczep wypadł. Też mały, 38 na blacie.
Coś wyleciało. Jest taki wzorek. To wygląda tak. Czy taki guzik? Co tu jest na tym? Ciężko zobaczyć, kurczę. Ale zobaczymy, co tu w środku. Nie no, chyba jakiś guzik, ale co tam jest na tym? Ciężko odczytać niestety, mocno zjechane jest. Zobaczymy na podsumowaniu potem. Trochę się może lepiej doczyści.
Jest łyżka. Orbis. Firma Orbis. Zrobiona w Polandii. Łyżeczka. Oj, nawet jest Hefra stainless. Z logiem. Wypadła podczas pracy.
Teraz coś takiego. Niby kawałek drutu zwykłego. Ale czy to coś zwykłego? Takie pozwijane. Zobaczymy, jak to wygląda trochę niżej. Znaczy to, przeczyścimy trochę dół. Może być kawałek drutu tylko pozwijany, ale na pewno czegoś to służyło. Coś zapinało.
Słuchajcie widzowie, wykopki jak najbardziej spoko. Wiecie, o co chodzi, rekreacja wchodzi. <laughs> Dzisiaj zamierzamy jakieś 2 godziny to na pewno, nawet dłużej chodzić. Wiadomo, po pracy urlop kto miał, to miał. Kto ma cały czas, to ma cały czas. A kto będzie miał, to będzie miał, więc jak ma taką zajawkę jak wykopki, poszukiwania rekreacyjne, wykrywacze metali, to jak najbardziej niech się wyrwie z chaty i przejdzie się do kogoś, nawet jak nie na swoje pole, to zapytać, czy można pokopać. Nikt nas z miotłą nie pogoni. Generalnie, i wracając do tematu, to co tam dzisiaj było do tej pory? Mi wypadła plomba, zmiażdżona łuska, puszki wiadomo, tego nie zbierałem, jakiś zaczep od maszyny, od przyczepy. I chłopaki też coś tam mówili, że mają, ale to pokażemy, jak będziemy spadać w inne miejsce i miejmy nadzieję, że deszcz nas nie wygoni. I tutaj sygnał trzydziecha, taki bardzo mizerny, za bardzo. Zrobimy jeszcze tak, może się zwiększy. Nichuchu. Więc dalej w drogę.
Zobaczcie sami. W jednym dołku dwa guziory, ale jaki stan. Patrzcie. Tu jakby jakaś piłka. A co to w ogóle? Tutaj o sierp i młot. A nie, dwa młoty. Myślałem, że sierp i młot będzie skrzyżowany, ale są dwa młoty, takie dwa guziory. O. A, bo to plastik jest. Przez to tylko Teo biło. Metalowe uszka ma. A reszta to są plastik, pewnie jakieś PRL-ki. Może jakiś ten kubrak się tutaj komuś zerwał i został w ziemi. No takie dwa guziczki w jednym miejscu. <laughs> Plasticzki. No i super, coś tam przynajmniej wypada. Ciekawe jak tam chłopakom. Ale tam idę do nich, zaraz się dowiem.
Mocny sygnał. Się troszkę mocno miesza, no ale takiego sygnału nie popuścimy. He! Gdzieś łopatkę zgubiłem małą. No trudno. Gdzie ją zostawiłem? Wszędzie się przejść z powrotem. Sprawdźmy to.
Wszędzie coś bije. Gdzie ja mogłem łopatkę zostawić, tego nie wiem. <laughs> Będzie trzeba... O, proszę. Tutaj coś mamy. Cóż to będzie? O, jest moneta pierwsza dzisiaj, proszę Państwa. Dziesiątka. No i dobra. Strzał w dziesiątkę, trochę już patyny weszło. Nawet dużo. 1888. No to strzał w dziesiątkę na trzy ósemki. <laughs> O! Coś tu jeszcze pokazuje. Dobra, cóż tu jest? To jest to? Spójrzcie tutaj, może na parstek. Co to jest? Co to jest? No i jest naparstek z tego, co mi się wydaje. Taki kapturek już się trochę rozłożył. Ej, nie. Spójrzcie do środka. Jest oczko. No, ciekawy temat. 10 fenoli. Oczko. Tutaj tak jakby... Dobra, szczoteczka. Tu coś jeszcze na górze było. Może taki dzwoneczek. <laughs> Ciężko określać. Może? Dobra. Elegancko. Dwa strzały w jednym dołku. A tu cały czas coś pokazuje. No i takie dołki to ja szanuję. Co my tu mamy? Lemierz, cały lemierz.
Mamy kolejny guzik, ale taki fajny. Chyba może być pruski, ale zobaczcie, ma dwa łóżka. O, proszę. Są dwa łóżka. Takiego jeszcze nie miałem. <laughs> Zobacz.
Dwa łóżka dorobione jakoś tak dziwnie, czy prusak?
O nie, tu jest jakiś na górze prusak, korona i zobacz.
To jest korona. Wow! A, są takie, a ja myślałem, że jeden na drugim obok.
Dwa ucha, nie? Mhm.
Fajny. I dość porządny.
No.
Pokaż tą.
U mnie coś wypada, też mi fenolek wypadnie, guzik taki ten.
Ja mam dwa fenole, znaczy 10 fenoli i jedynkę.
No. No może być spoko na tym polu.
I ten, nie guzik, tylko teraz już pokażę taki kaptureczek.
No.
Co wypadło u mnie? Słuchajcie, szukam tej łopatki, ale to jak jest, jak to się mówi, igły w stogu siana. Tutaj mamy łopatkę w skoszonym polu, ona jest zielona. Ale cóż, niech ją ziemia zabierze. <laughs> Razem z pługiem.
I kolejny PRL-son wypadł. 10 groszy tym razem. Amelinium. 70 rok. No, fajne pole. Monetki wychodzą, inne fanty też. Idziemy śmigać.
Tutaj sobie chodzimy, ale spójrzcie na niebo. Nie jest w pełni niebieskie. Czarne chmury na niebie. Konrad mówił, że już od rana tak to wygląda. Ja byłem w robocie, za bardzo nie patrzyłem na niebo. Wiadomo, ciepło, wakacje, ale miejmy nadzieję, że nie spadnie deszcz w ciągu godziny. Coś tam wypada, zobaczycie na podsumowaniu.
Drei Kaiser, ja.
I mamy teraz takie szybkie podsumowanie z pola. Tutaj jest łuska zmiażdżona. To, nie wiem, coś to może...
Kurwa, momentalnie.
Wow! Nagle w momencie i o tym mówiłem, proszę Państwa! Deszcz zaczął padać. <laughs> Jeszcze tak na szybko, póki nie leje, to mamy tak, łuski. Tutaj dzwoneczek, to jest fajne, bo to prawdopodobnie pokrywa od roweru z koniczyną czterolistną.
Zamknąłem.
Monetka z 10 fenoli, 1888, jeden fenol 1895, z tego co pamiętam. 1895. Konrada rzeczy, trzy guziki, patrzcie na ten, nie. Gdzie ty masz ten guzik?
Jest tam, no.
A, tu jest, no. <laughs> I o, jest korona, czy to jest kościół? Kościół bardziej. Stary pruski. What? Czekaj. A, właśnie, i Bartek jeszcze tutaj taką klamrę, już bez środkowej części, ale spójrzcie tu na ten guzik. Dwa oczka. Dzisiaj takie podwójne szczęście. Ja miałem dołek właśnie, gdzie były te dwie monety i ten kapturek. Łuski, pierwsza wojna. Tutaj kawałek odłamanej śruby. Dam telefon na razie, nie będziemy odbierać. I tutaj o, trochę jeszcze takich rzeczy, jak tu widać z pola, połowa podkowy. Od krowy, nie, od konia. <laughs> I tutaj jeszcze monety, jeden fenol, 10 PRL i polski orzeł 1985, 5, piąteczka. Czy dwójeczka?
To dwójeczka.
Dwójeczka. Dobra. No i przestało. Fendt, proszę Państwa, Fendt przejechał. Szkoda, że nie nagrałem, jak był blisko. <laughs>
Jedziemy dalej, zmieniamy miejscówę. Ciekawe, czy będzie coś tu widać. Bo ciemno w tym lasku.
Miejscowa zmieniona. Trochę po polu, teraz tutaj trochę w lasku pośmigamy. I zobaczymy, co tam poleci.
Zawias. Proszę bardzo, pierwszy zawias z tego miejsca. Może być trochę ciemniej już widać, bo niebo jest za chmurami, a jesteśmy między drzewami.
Mamy plombę. Dopiero co się weszło i już coś jest. Jakiś jest napis na tym. Na razie nie widać dobrze.
Proszę bardzo. Łańcuch jak to lala.
No i mamy łyżkę aluminiową. Takie fanty na razie w tym lasku.
Krowy jak niedźwiedzie. Może tego nie słychać, ale przed chwilą było gorzej. Chyba głodne są. Chociaż to jest dziwne. My już kończymy, żegnamy się dzisiaj. Jak widzieliście, wypadło sporo fantów jak na tym wypadzie, więc jesteśmy zadowoleni i spadamy do chaty.
Tak, na polu było więcej, w lasku mniej, ale wypad udany, także co, łapkujcie, subskrybujcie i do następnego.
Yo!
Siema!